W Kubiszówce mieliśmy przyjemność oglądać jasełka w wykonaniu dzieci z bielskich przedszkoli. Odbywał się tu bowiem siódmy międzyszkolny przegląd bożonarodzeniowy, zorganizowany przez bielskie przedszkola numer jedenaście i dwanaście oraz Dom Kultury imienia Wiktorii Kubisz. W tegorocznym przeglądzie uczestniczyło aż dwadzieścia siedem przedszkoli. Co to są w ogóle jasełka? O czym one opowiadają?
Jasełka to są takie święto.
A ty wiesz? No przecież występowaliście przed chwilą.
O narodzeniu Jezuska.
I co tam się dzieje w czasie tego przedstawienia?
Śpiewamy kolendy. No i dla Jezusa. Mówimy wierszyki dla Jezusa.
Kto, kto go odwiedza? Kto przychodzi?
Pastuszkowie i trzej królowie.
Ktoś jeszcze?
I aniołkowie. I dzieci przychodzą.
W tym roku zgłosiło się dwadzieścia siedem przedszkoli, ponad sześćset dzieci przygotowanych przez pięćdziesiąt nauczycielek wychowania przedszkolnego.
Przedstawienia oceniało jury, poziom jednak był tak wysoki, że wszystkie zespoły zasługiwały na nagrody.
Nauczycielki przygotowały dzieci pięknie, przygotowały piękne stroje. Widać było, że dzieci pięknie recytują, pięknie śpiewają kolendy.
Mogę opowiedzieć o kolendach? Eee, kolendy e, to są takie piosenki, w których śpiewa się o świętach i o Bogu. I dla Boga. Pozdrowienia dla Was od zielonej łąki. Pokłon oddają motyle, elfy i bąki, koniki polne, świerszcze i pająki. Wszyscy Boga wychwalamy, za piękny świat nam podarowany.
Dzieci robią to w sposób naturalny, jak najbardziej. Z tym, że praca po prostu nauczycielek polega na tym, żeby to wszystko stworzyć jeden piękny program artystyczny. Trzeba dzieciom po prostu pomóc.
Dzieci bardzo lubią. Jest to bardzo wdzięczny temat jasełka i w ogóle święta Bożego Narodzenia. Zresztą przegląd, jaki miał miejsce w ciągu trzech dni, jak gdyby był tego potwierdzeniem. Nie tylko jasełka, ale i kolędowanie, byli kolędnicy, były tańce nowoczesne, które nawiązywały do tradycji świąt Bożego Narodzenia, lata trzydzieste. Także przegląd tutaj mieliśmy naprawdę wspaniały.
Prawdziwym hitem przeglądu stała się pastorałka Pastuszek, którą wspólnie śpiewały wszystkie dzieci.
Był pastuszek bosy, na fujarce grał, pasał w górach owce i w szałasie spał. Nagle aniołowie z nieba mieli przyszły, I obudzili go, gdy spał, gdy spał. Obudzili go, gdy spał, gdy spał. Dziś do Betlejem trzeba nocą iść, do narodzenia czas wypełnił dni. Tam, gdzie stajenka razem z zwierzątkami leży dzieciąteczko i na sianku śpi.